Chciałam Wam powiedzieć o półkoloniach, bo moje dziecko jutro kończy swoje półkolonie, które odbywają się w szkole Mentis. Tematyka jego turnusu to była grafika komputerowa z językiem hiszpańskim i fajne jest to, że szkoła wprowadza wielokulturowość i różnorodność na swoje zajęcia. To mi się bardzo spodobało i Ignaś również jest bardzo zadowolony. I szkoła Mentis planuje jeszcze na 3 kolejne tygodnie 3 turnusy półkolonii. Każdy z tych turnusów ma inną tematykę. Jeden to jest wesoła akrobatyka, kolejny w dziczy i głuszy i trzeci to są dinozaury, więc można cały czas dzieci zapisywać. Grupy są kameralne, małe, zajęcia odbywają się na warszawskiej Choszczówce, także jest dookoła zielono, dzieci chodzą na spacery, grają w piłkę, dużo są na zewnątrz, to jest bardzo fajne. I prowadzone są zajęcia przez nauczycieli dwujęzycznych. W naszym przypadku byli to nauczyciele angielskiego i hiszpańskiego. No i z tego, co widzę po Ignasiu, to ma to fajne swoje rezultaty. On przychodzi, mówi różne słówka. Także bardzo Wam polecam. Tutaj wrzucam Wam link do tych półkolonii i cały czas można się zapisywać.